Dla śniadań na tym tarasie moglibyśmy tu zostać nawet całe lato. Gdy tylko tu weszliśmy, od razu zrozumieliśmy, skąd hotel miał pomysł na nazwę. Tak więc spędźcie z nami dzień w hotelu Panorama przy Czarna Góra Resort. Zaczęliśmy od wjazdu Luxtorpedą na szczyt Czarnej Góry. Stamtąd można było pójść między innymi na Śnieżnik, ale tego dnia wybraliśmy nieco łatwiejszą trasę. Schodząc, natknęliśmy się na czarną żmiję. Tor saneczkowy, z którego absolutnie nie mogliśmy zrezygnować. A później dla orzeźwienia odwiedziliśmy zalew Stara Morawa. Postanowiliśmy na obiad wrócić do hotelu, do restauracji Panorama, gdzie zjedliśmy burgera i przepysznego kłodzkiego pstrąga. A już resztę dnia spędziliśmy w strefie spa. Skorzystaliśmy z basenu i jacuzzi, ale także saunarium, gdzie do wyboru jest sauna rzymska, ziołowa, bio, sauna infrared oraz sauna fińska. Nowością dla nas był mały basen schładzający z lodowatą wodą. A nasz dzień w hotelu Panorama kończymy autorskim relaksacyjnym masażem Czarna Góra. I przyznamy szczerze, już nie możemy doczekać się powtórki.